Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Parę wczoraj newsików wpadło, jeśli chodzi o przecieki, czy też właściwie takie przecieki graniczące z pewnością, jeśli chodzi o to, co pojawi się w FC26. No i właśnie to tak sobie pokrótce omówię w tym odcinku. I na start od razu możemy zobaczyć, jak będzie wyglądał design złotej karty właśnie w FC26. I okej, jakby wygląda to całkiem schludnie, całkiem ładnie, ale jak patrzę sobie w komentarzach, że ludzie, znaczy nie wiem, czy to jest ironicznie, czy nie, że taka karta jest naprawdę, wygląda aż sexy tutaj, można powiedzieć. No bez przesady, chyba bez przesady, żeby tak ją tutaj nazywać, chociaż to naprawdę estetyczny tutaj wygląd. Tutaj też gościu napisał, że <laughs> to zdecydowanie utwierdził go w przekonaniu, że trzeba zakupić preorder. No a propos preordera, to za chwilę też pokażę wam, jak wyglądają bonusy związane z preorderem. Tutaj mamy, słuchajcie, porównanie jak wyglądał design złotych kart na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat. Kształt kart, tak jak widzę, właściwie podobny jest zawsze, chociaż w FC24 ona była trochę węższa, ta karta, przynajmniej tak się wydaje. W FIFA 23 i FIFA 22 podobnie to wyglądało, teraz one są troszeczkę szersze. No tło delikatnie się różni, ale oprócz tego, chociaż no patrząc tak stylistycznie, to jakby te ostatnie lata troszeczkę sama kwestia wizualna, jeśli chodzi o karty, raczej poszła w taką lepszą stronę, no w porównaniu do FIFA 20 czy też FIFA 21, bo to wygląda tak bardzo generycznie. Ale tutaj pisze gościu, że FIFA 13 Goated. <laughs> No tak, no to generuje pewne wspomnienia kwadratowa, czy też prostokątna tutaj, prostokątny kształt tych kart. Piękne czasy, bo wtedy oczywiście, jeśli chodzi o te karty, tak często się ich nie zdobywało. Teraz bardzo dużo tych kart widzimy. Złote karty już w tym momencie w ogóle nas nie interesują, co też jest właśnie przykre, bo tutaj patrzymy oczywiście design złotych kart, ale one już nie są przecież atrakcyjne, jakkolwiek właściwie chwilę po starcie gry. Ale tutaj bardzo ważna informacja, która się pojawia 19 godzin temu. FC26 preorder bonuses. Jakie bonusy będą dostępne, jeśli zamówimy tutaj grę do 26 sierpnia? Nie, ikona, niewymienna ikona od razu na start gry. Od 4600 do 6000 FC Pointsów. I zastanawiam się właśnie, co to znaczy, ale tutaj od razu w komentarzu zostało wyjaśnione, że jeszcze EA do końca nie zdecydowała, jaka dokładnie to będzie wartość, ale po prostu dodatkowe FC Pointsy będą dostępne. Dodatkowy slot na ewolucję od razu od początku gry i to jest taki dosyć duży game changer, wydaje mi się, bo to, że na początku można robić tylko jedną ewolucję, dość mocno nas ogranicza, a tutaj jeśli będzie dodatkowa. No tylko pytanie, jak później, jak szybko dodadzą kolejny slot. Myślę, że nie będą się, <laughs> znaczy patrząc to, w jakim kierunku idzie ta gra, myślę, że nie będą zbytnio zwlekać, tylko dodadzą możliwość kolejnego slota, może nawet w formie zakupu, tak, z FC Points czy coś. Wykup sobie kolejny slot do ewolucji.
I to nie będzie kwestia czekania jakiegoś długiego na to. No ale jakby od samego początku gry będziesz to miał, jeśli zamówisz preorder. Premium Pass od razu dostępny w pierwszym sezonie. 7 dni early accessu, no to wiadomo, to jest coś, co większość graczy też najmocniej interesuje. I jeden z pięciu player picków 93+. Co tutaj chodzi? Icon Unique Evolution. Okej, czyli jakaś ewolucja tutaj będzie nam dostępna w ramach player picku. Coś nowego, coś, czego jeszcze nie było. Patrzę sobie tutaj w komentarzach. Każdy dostanie startową ikonę, no zwykłą ikonę, base ikonę, to więc nie wygląda to nie najgorzej. Pisze tutaj użytkownik Pikelme. Niewymienna ikona na start gry. Tutaj gościu pisze i od razu to wyśmiewa. Będziemy mieć przecież 99 karty FUT Birthday już w kolejnym roku. Patrząc na to, w jakim kierunku poszła ta gra w obecnym stanie w FC25. I to prawda, to się zgadzam. Nie, nie, tutaj nie nabiorę się na to EA. Kiedy mówię, że nie będę kupować tej gry, mówię tutaj jako całe community, ale tutaj no wiadomo, że <laughs> sporo takich komentarzy też się pojawia, ale to właściwie co roku. To nie jest tak, że pierwszy raz ludzie będą pisać, że nie będą kupować gry, bo przecież no, pamiętajmy o tym, że to się dzieje co roku, że gdzieś tam ludzie są sfrustrowani trochę na tą grę, chociaż chyba w tym roku najbardziej, nie? Ale z drugiej strony gameplay nie jest też taki zły. W tym momencie, jak się gra w tą grę, to nie jest ten gameplay taki zły. Ja uważam, że cała otoczka wokół tej gry jest, no, poszła w złym kierunku, tak? Konsumpcji, wydawania pointsów na jakieś Evo płatne, miliarda kart, które już po prostu aż człowiek no nie ma nawet chwili, żeby się zastanowić, pograć jakimś zawodnikiem, bo już wychodzi kolejny, którego wypada dotknąć, przetestować i dorzucić mu kolejny playstyle w ewolucji. No tego jest po prostu nieprawdopodobnie dużo w porównaniu do tego, co mieliśmy no nawet nie 10 lat temu, bo tutaj bym zabrzmiał trochę jak boomer, cofając się aż tak daleko, ale po prostu nawet 4 lata temu, w FIFA 21 czy FIFA 20, to były zupełnie inne czasy. Design card icon, patrząc na ostatnie lata. No i tutaj FC26 wygląda już troszkę inaczej, jeśli chodzi o to tło. Kształtowo wygląda to podobnie, chociaż ta karta jest wyższa. Tak, troszeczkę wydaje się masywniejsza. No ale całkiem przyjemny design. No, dla mnie to wiadomo, design kart dla mnie to nie jest najbardziej istotna rzecz, najważniejsza jest cała, mówię, ta otoczka kontentowa, w jaki sposób jest to wszystko zbudowane. Obecnie ja na przykład miałem taki problem, żeby czuć jakąś taką większą przyjemność z grindowania, no bo Kiedyś było tak, że jak wbijałeś do elitarnej dywizji, to potem z tej elitarnej dywizji mogłeś się zakwalifikować na jakiś turniej od EA, teraz oni to zaprzestali całkowicie, więc jakby bycie w elitarnej dywizji nie daje ci kompletnie nic. Więc prosi nawet, nie grindują elitarnej dywizji, bo wolą sobie pograć, jeśli przygotowują się do jakiegoś ważnego turnieju, to wolą sobie pograć mecze sparingowe między sobą, zamiast grać w elitarnej dywizji. Więc ta elitarna dywizja po prostu nawet straciła jakikolwiek sens. Tak to wygląda. No, możecie dać znać w komentarzu, czy będziecie kupować preorder FC26. Ja jeszcze przypomnę oczywiście na sam koniec tego odcinka o partnerach mojego kanału, czyli fcoins.gg. Jeśli chcecie się jeszcze pobawić tutaj podczas totsów, to zachęcam bardzo serdecznie do skorzystania z mojego kodu BJ, który daje wam 10% bonusu do zakupionych monet. I oczywiście eneba.com. Warto się zapoznać, linki w opisie tutaj filmu, karty podarunkowe do PlayStation Network, czy też można sobie już w tym momencie kupić gierkę taką jak Rematch, która ostatnio bije rekordy popularności. Bardzo duży wybór, szeroki wybór. Polecam oczywiście klikać właśnie w link w opisie i tutaj zajrzeć do mojego partnera. Dzięki za ten odcinek, trzymajcie się i do zobaczenia.